Ty? No, a ty nie mógłbyś być trochę bardziej obiektywny, jak robisz te filmy o rowerach? Nie mógłbym. No, sami widzicie, że próbowałem. Witam wszystkich w kolejnym subiektywnym punkcie zaczepienia. Dużo komentarzy pod poprzednim filmikiem. Nie miałem zamiaru prowokować, podałem po prostu informacje, które dostałem. Dziwi mnie natomiast reakcja, chociaż w sumie ja wiem, czy mnie dziwi, bo jakoś tak się składa, że jeżeli mówię coś negatywnego o Trek albo o Specialized, to jestem obiektywny, a w momencie, kiedy mówię coś negatywnego o Scott, to już obiektywny nie jestem. Tak czy siak, kiedy mówi się coś na temat Scotta i nie jest to w superlatywach, reakcja zawsze jest taka sama.
This is madness! Madness. This is Sparta!
A później czytam komentarze, które dla mnie brzmią mniej więcej tak. Tak więc odpowiem Wam dzisiaj kolektywnie, ponieważ naprawdę nie mam ochoty nawet tego wszystkiego przeglądać. Tym, którzy zadali jakieś sensowne pytania albo mieli jakiś sensowny komentarz, oczywiście odpowiem, ale dla całej reszty w skrócie. Koreańczycy twierdzą, że otworzyli sobie europejski rynek, pożyczając Scottowi 150 milionów franków szwajcarskich. Pożyczyli im te pieniądze na procent, a rynek europejski mają otwarty od 2015 roku, czyli od momentu, kiedy nabyli ponad połowę akcji Scotta. Druga sprawa to to, że Scott nie wyprzedaje rowerów, bo nie ma takiej potrzeby. Scott wyprzedaje rowery. W tym momencie trwa wyprzedaż, grubo są obniżone ceny. I ostatnia sprawa to to, że ci, którzy mają łeb na karku, powinni się trzymać Scotta i odciąć się od Specialized, ponieważ Specialized uderzy ze zdwojoną siłą i zniszczy sklepy sprzedażą bezpośrednią. A Scott przecież tak nie robi. Scott prowadzi sprzedaż bezpośrednią. Powiedziałbym, że tak samo jak Specialized, no ale nie jest tak samo, ponieważ na tej sprzedaży Specialized my zarabiamy więcej pieniędzy niż Spec, a na sprzedaży Scotta dostajemy jakieś tam ochłapy, jakiś kickback tam raz do roku, więc tak naprawdę nikt o tym nawet nie rozmawia. W ogóle nie rozumiem fenomenu tej marki. Dla mnie klient, który kupuje Scotta, to jest ktoś, kto totalnie nie wie nic o rowerach, przychodzi tutaj do sklepu i mówi, że chce mountain bike. O, Scott. Pierwszy rower. To jest jedyna marka, którą zna. A drugi klient to jest taki, który wie, czego chce i ten klient tutaj do tego sklepu nie przychodzi, ponieważ wie, gdzie może sobie kupić Scotta, ponieważ my Scottów tak dużo nie zamawiamy i szczerze powiedziawszy, w tym roku zamówiliśmy jeszcze mniej. Ja nie twierdzę, że Scott się z kolan nie podniesie. Twierdzę tylko, że na tych kolanach jest. Jeszcze jedna rzecz, ktoś powiedział, że ocena z podłogi sklepu nie jest wiarygodna. Jest o wiele bardziej wiarygodna niż ocena kogoś, kto siedzi przed komputerem w domu.
Dlaczego? Dlatego, że kolejna sprawa, ktoś powiedział, że nie można ocenić, na jakiej ilości rowerów Scott siedzi. Mniej więcej mogę, ponieważ mam dostęp do takich informacji w momencie, kiedy chciałbym coś zamówić. A teraz jeszcze sprecyzuję, dlaczego uważam, że Scott jest na kolanach w tym roku konkretnie, ponieważ te złe marki, czyli Specialized i Trek, obniżyły ceny wcześniej. Specialized równo rok temu w marcu, 6 miesięcy później obniżyły ceny Trek. Scott opuścił ceny w tym miesiącu, czyli rok po wszystkich. Reakcja. Marzec. Pomyślmy, wszystkie sklepy mają już złożone zamówienia na rowery na 2024, dawno temu. Jak myślicie, co biorą pod uwagę? Sentyment klienta czy ceny? Dyskutując też temat tego, czy rower jest drogi czy tani, ja patrzę z innej perspektywy. Ja patrzę z perspektywy, jaka jest marża na rower i jaki jest rabat na rower. Więc nie oceniamy marki w ten sam sposób. Więc nie mogę być obiektywny i nie patrzę na to w ten sam sposób, co wy. Obiektywny może być ktoś, kto z tematem nie ma żadnej styczności i jest czysto teoretykiem. Ja mówię na podstawie własnych doświadczeń. Tak więc tak, Scott jest w tym momencie w sytuacji takiej, że sklepy, które wyprzedadzą się z Treków, Marlinów i z Rockhopperów, bo to będą pierwsze modele, które znikną, będą zamawiały rowery Scotta na kole 27,5 cala. Przypuszczam, że niewiele sklepów będzie musiało domawiać gravele, szosy czy rowery MTB, bo wiem, że wiele sklepów siedzi jeszcze na tym, co zamówiło w zeszłym roku, tak jak na przykład my. A kolejna sprawa to Scott nie ma już możliwości tak jakby ustawiania zamówień, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ja kiedyś Wam mówiłem, że był moment, w którym Scott nawet nie pozwolił nam zrobić własnego zamówienia, tylko oni decydowali o tym, co nam wyślą na podstawie tego, co zamówiliśmy rok wcześniej i na podstawie tego, co sprzedaliśmy. Nawet nie będę opowiadał, co dostaliśmy i w jakie szambo nas wpakowali. W tym momencie cały czas mamy poprzeceniane rowery od Scotta, które są na przecenie okrągły rok i nie jesteśmy się w stanie tego pozbyć. Tak więc fame nie trwa wiecznie i fame tej marki moim zdaniem też już powolutku się kończy, ponieważ młode pokolenie, pokolenie Instagrama, pokolenie Pinkbike nie jest aż tak zachwycone tymi konstrukcjami, tym bardziej, że można kupić lepsze rowery w lepszej cenie. Nie mówię tutaj o Specu i o Treku, ja mówię tutaj o rowerach z innych marek, które powstały o wiele później i prawdopodobnie nie postanowiły gryźć więcej niż daliby radę połknąć, tak żeby się nie udławić. Więc też odnoszę się do jednego z komentarzy teraz. Nie uważam, że te 150 milionów franków pożyczone na 4% to jest tylko pożyczka dla Scotta. Nie, to jest coś, co ma sprawić, że utrzymają się na powierzchni przez ten rok, który będzie dla nich ciężki. Tak jak mówiłem, dużo Sparków nie sprzedaliśmy, kilka sprzedaliśmy. Chyba większość poszła tak naprawdę w leasing. Kiedyś o tym leasingu Wam mówiłem i kiedyś obiecałem Wam, że powiem Wam więcej. Kiedyś powiem Wam więcej. Więc rowery poleasingowe do nas wracają lub też klient może je wykupić. Te, które wracają z powrotem, my serwisujemy i sprzedajemy je. Od jakiegoś czasu mamy na stronie naszej internetowej Opcję takiego zakupu i ja Was teraz poprowadzę, ponieważ jest po szwedzku, więc rozumiem, że nie będzie to specjalnie intuicyjne. Powiem Wam, co macie kliknąć, jeżeli chcecie sobie sprawdzić, jakie rowery teraz tam mamy. W kategorii rowery górskie, chociaż w sumie tam nie jest podzielone na kategorie, ale są tylko dwie strony, więc łatwo będzie Wam znaleźć. Więc jeżeli wejdziecie na tą stronę i klikniecie w to, a później w to, w tej kolejności, to pokażą Wam się te rowery, które tam mamy. 4 rowery górskie, jeden Specialized Stumpjumper, o ile się nie mylę, z 2014 albo 2015 roku, czyli to jest rower, który jest naprawdę używany, był używany długo i ktoś po prostu po 10 prawie latach stwierdził, że jest czas na upgrade. I 3 Sparki. I to nie są stare Sparki, czyli to są Sparki, które nawet nie przetrwały całego okresu leasingu. Ktoś doszedł do wniosku, że woli zapłacić ekstra koszta, które się wiążą z oddaniem roweru przed czasem, byleby się tych rowerów pozbyć. I jeszcze raz podkreślam, nie neguję tego, że Wam się na tych rowerach fajnie jeździ, ale może tak czas po prostu już tą aureolę z tej marki zdmuchnąć i spojrzeć na nią tak samo jak na wszystkie inne, że ma swoje wady i ja tych wad, pracując w sklepie rowerowym, widzę więcej może niż ktoś, kto przejeździł całe życie na trzech rowerach, wszystkie trzy były od Scotta i nie ma doświadczenia z niczym innym. Teraz jest dobry moment na hejt, możecie sobie już tam zacząć klikać co chcecie, a dla osób, które pytały o inne rzeczy, pytał się mnie ktoś o nowego Speca Enduro, czy będzie w tym roku. Nic nie wiem na ten temat. Jeżeli będzie, to raczej nie w tym roku, ale przez to, że wchodzi nowy Stumpjumper, a nic nie słychać o Enduro, które też już się prosi o upgrade, albo bardziej update, zastanawiam się, czy nie pójdzie to w tą stronę, że Stumpjumper Evo zastąpi Enduro, a zwykły Stumpjumper dostanie więcej skoku. Czyli no Stumpjumper Evo też może dostanie więcej skoku. Ponieważ jest taki trend wśród ludzi ścigających się enduro, że ten Stumpjumper Evo pokazuje się tam coraz częściej. Podobna sytuacja była z Rocky Mountain, który ma Altitude'a i ma Instincta, i Altitude niby był tym rowerem właśnie do jazdy po dużych rzeczach, a okazało się, że gość, który jeździ dla Rocky, wybrał Instincta, włożył mu większy widelec i przy pomocy Ride Line i nie wiem, może też tulejek offsetowych wypłaszczył go i ścigał się właśnie na Instinkcie, a nie na Altitudzie. Więc może Spec pójdzie w tą stronę, nie wiem, bo o Enduro miałem takie, to słyszałem różne mieszane opinie. Ludzie twierdzili, że za bardzo przypomina rower downhillowy, żeby sprawdzał się na wszystkich trasach enduro. Był troszeczkę za bardzo nieuniwersalny, przyklejony do ścieżki. Bardzo stabilny, bardzo dobry rower, ale w momencie, kiedy trzeba było go poderwać do góry w powietrze, no to trzeba było z nim walczyć. Ja miałem tylko okazję raz się przejechać i jakoś tak dupy mi to nie urwało, powiem szczerze. O proszę, powiedziałem coś negatywnego o rowerze od Speca. To była kolejna krótka forma, z której dowiedzieliście się, że jeżeli jesteście fanatycznymi wielbicielami marki Scott, to nie jest kanał dla Was.
To nie jest kanał również dla tych, którzy lubują się w maratonach cross country, w jeżdżeniu w obcisłych ubraniach. To nie ma być żadna obraza ani nic w tym stylu. Macie swój świat, ja mam tutaj swój. Ci, którzy są tutaj od dawna albo od początku, wiedzą mniej więcej, na jakiej przestrzeni tego sklepu tutaj lawiruję i co mnie interesuje i tego się będę trzymał. Nie mam zamiaru rozszerzać jakoś swojej działalności po to, żeby zaspokoić czyjąś ciekawość, czy też nakręcać sobie widownię i zmuszać samego siebie do poruszania tematów, które mam tak naprawdę w nosie. To jest moja pasja, ale też moja praca i w pracy muszę się nagadać o wszystkim, o tym nawet, co mnie nie interesuje, więc ten kanał, który prowadzę dla siebie, a nie dla sklepu, traktuję bardzo prywatnie, bardzo osobiście, tak więc trzymam się tylko tematów, które uważam za ciekawe. Nie ma się o co obrażać, jest miejsce dla wszystkich, macie mnóstwo różnych innych kanałów, mnóstwo informacji, po prostu musicie ich szukać gdzieś indziej. Wszystko na dzisiaj i widzimy się, kiedy się widzimy.
<laughs> 哎呀。